A więc, droga siostro, bracie, czy wiesz, że Bóg kocha ciebie dziś? Jeśli tak, śpiewamy razem. Jezus daje nam
zbawienie. Jezus daje pokój nam. Jemu składam dziękczynienie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
W wszystkich parafiach naszej Łomży spotkanie ewangelizacyjne. Spotkanie, na którym orędzie uwielbienie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tam możesz Go poznać.
Boże, Twa łaska nad nami jest, nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech.
Uwaga. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, skok, skok. Aby oddawać Mu chwałę, bo Jezus jest naszym Panem, bo On jest godzien uwielbienia. Dlatego zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Chodźcie do nas tutaj bliżej, będziemy razem śpiewać, tańczyć i wychwalać Jezusa.
Bij het vuur verhit was ik nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef een blad van al dat kleden, ik ga naar een Franse zwier. Wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbel.